Zadanie 24. Wyznacz długości boków opisanych literami w trójkątach podobnych. Tym razem wiesz, że dwa trójkąty są podobne. Nie musisz tego sprawdzać, wiesz, że dwa trójkąty są podobne, masz podane pewne dane, pewne kąty, pewne długości i masz obliczyć jakąś tam długość, tak? Czyli tutaj masz dwa trójkąty, które na pewno są podobne, no i obliczasz właśnie długość tutaj boku x. No i teraz jak to zrobić? Jeżeli masz podane kąty, to musisz patrzeć, co leży przy którym kącie albo naprzeciwko którego kąta. Masz tutaj bok pomiędzy kątami 60 i 55 i w drugim trójkącie znowu bok pomiędzy kątami 60 i 55, więc te boki będą tutaj ze sobą w parze. A tutaj masz bok naprzeciwko kąta 60 i bok naprzeciwko kąta 60, tak? W ten sposób właśnie patrz, jeżeli masz kąty pomiędzy jakimi dwoma kątami albo naprzeciw jakiego kąta. Wtedy znajdziesz właśnie pary. I teraz popatrz, co ja tu napisałam. Zawsze robiłam właśnie odpowiadające sobie, czyli bym zrobiła czerwony do czerwonego, jest jak niebieski do niebieskiego, tak? Ale pamiętasz, przy twierdzeniu Talesa też robiliśmy różne wersje tych proporcji, które się tam pojawiały. I tam właśnie wspominałam często, że przy twierdzeniu Talesa można też skorzystać na przykład z podobieństwa trójkątów. Tak samo tutaj można też robić właśnie różne wersje tych ułamków, tyle że teraz nie dostanę skali. Jeżeli ja chciałam otrzymać skalę, to musiałam faktycznie jeden odcinek z tego trójkąta, który był wynikiem, podzielić przez odpowiedni odcinek z tego trójkąta bazowego. I to była wtedy moja skala. Ale jeżeli ja tutaj się nie interesuję skalą, nie jest mi to w ogóle potrzebne, to wystarczy, że ułożę sobie proporcję, która będzie miała sens. <laughs> Taka też będzie prawidłowa, taka jak tutaj jest. Popatrz, z pierwszego trójkąta zrobiłam czerwony do niebieskiego i to się równa z drugiego trójkąta również czerwony do niebieskiego. Chodzi o to, że proporcje w tych trójkątach podobnych są te same. Nie zawsze musisz liczyć drugi trójkąt do pierwszego trójkąta i drugi trójkąt do pierwszego trójkąta. Tak jest oczywiście super prawidłowo i w ten sposób zauważasz też, jaka jest skala podobieństwa, jeżeli jest Ci to potrzebne, ale jeżeli nie jest Ci to potrzebne, to możesz robić nadal czerwony do czerwonego, niebieski do niebieskiego, ale może łatwiej Ci będzie zauważyć czerwony do niebieskiego z jednego trójkąta równa się czerwony do niebieskiego z drugiego trójkąta. Jak Ci pasuje, tak jest też dobrze. Może być właśnie 6 do 9 jest jak 7 do x, albo może być tak jak tutaj. Jeżeli to przemnożysz na krzyż, to dostajesz dokładnie te same liczby i wyjdzie Ci dokładnie ten sam wynik. Czyli tu mamy 6x równa się 9 razy 7, czyli 6x to jest 63, dzielimy na 6, dostajemy, że x jest równe 10,5, czy tam 10 1 druga by było ładnie zapisane.
Punkt B. Tym razem masz podane dwa kąty, trzy boki w jednym i jeden bok, dwa boki musisz policzyć w drugim. I znowu patrz, co jest naprzeciwko którego kąta. Czyli na przykład naprzeciwko kąta alfa mam w tym trójkącie siódemkę, w tym trójkącie piątkę. Pomiędzy kątem alfa i beta mam tutaj czternastkę, a tutaj b. I naprzeciwko kąta beta mam tutaj dwunastkę i tutaj a. Czyli układam sobie odpowiednie proporcje. Na przykład zrobię sobie z jednego trójkąta a do 5, no tu muszę wziąć na pewno ten czerwony bok, bo tylko tę długość tutaj mam podaną, tak? Jak zrobię A do B, no to wyjdzie mi równanie z dwiema niewiadomymi, to na razie nic z tym nie zrobię. Jak chcę od razu mieć jakiś wynik, to muszę wziąć ten bok, który mam konkretnie podany. Czyli wezmę tutaj A do 5, czyli niebieski do czerwonego i tutaj zrobię również niebieski do czerwonego, tak? Mnożę na krzyż. Nie mam tutaj skali, nie widzę, bo zrobiłam nie takie proporcje jak do liczenia skali, ale też proporcja, która zadziała, czyli 7a równa się 5 razy 12, czyli będzie, że a to jest 67, wyciągnę całości, mam 8 i 4 siódme. Czyli tu już mam ten odcinek gotowy. No i teraz jak mam b do policzenia, no to już mam do wyboru. Albo zrobię b w parze z a, bo ono już jest policzone, albo zrobię b w parze z piątką, no bo ona też jest dana, no ale widzisz, że lepiej będzie z piątką, a nie z tymi ułamkami. Czyli zrobię b do 5, czyli zielony do czerwonego, ma się tak jak zielony do czerwonego, czyli 14 do 7. Tutaj ładnie widać, ile by to miało wyjść, ale możesz to też pomnożyć na krzyż, podzielić przez 7. Tutaj zanim pomnożyłam, to sobie podzieliłam przez 7, 14 na 7 to 2. Tak już jeden czynnik tego mnożenia podzieliłam, to drugiego oczywiście nie dzielę. No i wychodzi mi, że b jest równe 10. No i gotowe. No i teraz taki przykład, trochę bardziej skomplikowany. To Ci się też powinno właśnie skojarzyć z twierdzeniem Talesa. No i tutaj, tak jak właśnie tam w przypadku twierdzenia Talesa mówiłam, nie ma znaczenia, czy Ty to wytłumaczysz twierdzeniem Talesa, czy Ty to wytłumaczysz trójkątami podobnymi. Ważne, żebyś po prostu zastosował prawidłowe proporcje. Jeżeli trójkątami podobnymi, nie ma znaczenia, czy zastosujesz proporcje, które pokazują Ci, jaka jest skala, czyli drugi trójkąt do pierwszego trójkąta równa się drugi trójkąt do pierwszego trójkąta, czy najpierw w jednym trójkącie, potem w drugim. Obojętnie. Po prostu musisz ułożyć prawidłową proporcję. Musisz poćwiczyć dużo zadań, żeby dojść do tego, jak te proporcje prawidłowo układać. No i teraz skąd ja wiem, że tutaj te trójkąty są podobne? No przede wszystkim z tego, że mam to w poleceniu, ale w razie czego tutaj popatrz, masz kąty wierzchołkowe, do tego masz napisane, że proste K i L są równoległe, a więc tutaj te kąty są w takim razie naprzemianległe wewnętrznie, te kąty beta, i tutaj też masz kąty naprzemianległe wewnętrznie, nazwę je gamma. Jeżeli nie pamiętasz, wróć do tej części pierwszej. Tam mamy te wszystkie kąty omówione, te wierzchołkowe naprzemianległe, te dwie proste przecięte trzecią prostą, twierdzenie Talesa. Wróć tam sobie, przesłuchaj jeszcze raz, jeżeli tego nie pamiętasz, bo musisz to znać.
Kąty, tak jak mówię, nie są mi tu potrzebne, bo ja wiem, że te trójkąty są podobne, ale fajnie jest je sobie napisać, żeby wiedzieć właśnie, co naprzeciwko którego kąta. Czyli na przykład naprzeciwko kąta alfa leży po lewej stronie odcinek długości B, po prawej stronie odcinek długości 5. Naprzeciwko kąta beta leży tu odcinek długości A i tu odcinek długości 4, tak? Pamiętaj, że to nie jest góra, góra, dół, dół, tylko widzisz, naprzeciwko kąta beta leży tutaj u góry A, a tu w małym trójkącie leży na dole 4. No i naprzeciwko kąta gamma leży w dużym trójkącie na dole 10, w małym trójkącie na górze 6. Dlatego warto sobie czasem te kąty tu podopisywać, bo wtedy łatwiej Ci jest nawigować tymi odcinkami, prawda? Co naprzeciwko czego, albo co pomiędzy jednym a drugim kątem. Wtedy łatwiej Ci jest tutaj opanować to, jakie proporcje możesz tu ułożyć. I pamiętasz, w twierdzeniu Talesa też tak było, że brałeś odcinki leżące na jednej prostej i odcinki leżące na drugiej prostej. No to co tu możesz ułożyć? Wyliczmy A, czyli mogę zrobić na przykład z małego trójkąta 6 do 4, czyli zielony do niebieskiego, jest jak zielony, czyli 10 do niebieskiego, czyli do A. No i jedziesz na krzyż, albo sobie to możesz od razu poskracać, obojętnie, to już jest proste, wiesz co robić, tak? Masz 40 szóstych, czyli po wyciągnięciu całości i skróceniu 6 i 2 trzecie. No i A już masz gotowe. No to jeszcze B. Teraz musisz wykorzystać czerwony odcinek. I znowu możesz czerwony i niebieski, no ale tu są takie ułamki, to słabo. No to weź sobie czerwony i zielony znowu, będzie się lepiej liczyć. Na przykład B do 10, czyli czerwony do zielonego, jest tak jak czerwony do zielonego, czyli 5 do 6. Proszę bardzo, no i jedziesz na krzyż. Czyli 6b to jest 50, dzielisz sobie i otrzymujesz, że b to jest 8 i 1 trzecia. Bardzo proste zadanie, tylko trzeba przećwiczyć i to jest zadanie, które może w takiej wersji, jak tutaj widzisz, nie będzie się często pojawiać, chociaż na przykład w arkuszach maturalnych mogłoby to być jako zadanie zamknięte, żeby sobie takie proste właśnie rachunki tutaj zrobić, ale myślę, że głównie przyda Ci się to do liczenia w jakichś większych zadaniach, gdzie sam musisz wpaść na to, że są trójkąty podobne i wtedy na tej podstawie możesz obliczyć jakieś tam długości, które będą Ci dalej potrzebne do zadania.